Dzień dobry Państwu, nazywam się Krzysztof Pakulski, mam dzisiaj wtorek, dwudziesty szósty dzień marca. Zapraszam na poranny przegląd spółek. Wczorajszy tydzień, poniedziałek, rozpoczął się od spadków. Na polskiej giełdzie najmocniej tracił WIG dwadzieścia, który znajduje się już bliżej tak naprawdę granicy dwóch tysięcy trzystu punktów niż dwóch tysięcy czterystu punktów, na których jeszcze niedawno ten indeks widzieliśmy. Na zamknięciu wczoraj WIG dwadzieścia stracił prawie półtora procent. Szeroki indeks WIG jeden i jedna dziesiąta procent, mniejsze spadki odnotowały indeksy małych oraz średnich spółek. Jeżeli chodzi o WIG dwadzieścia, trzy spółki tak naprawdę bardzo mocno wczoraj traciły. K G H M ponad sześć procent. Po tym jak informowaliśmy, K G H tak naprawdę informował, że dokona odpisów w kwocie nawet do czterech miliardów złotych. Ponad sześć procent, bliż-, bliżej siedmiu procent straciła wczoraj Pepco oraz Budimex. Z tego też względu mocne spadki sektora górniczego, czyli K G H M ponad pięć procent, ponad cztery procent stracił sektor budownictwa. Słabo też poradziły sobie wczoraj banki, które spadły około jeden procent, jeżeli spojrzymy na sektor. Na Wall Street wczorajsza sesja przyniosła także spadki, chociaż w trochę mniejszej skali. Główne indeksy traciły zero przecinek trzy, zero przecinek cztery dziesiąte procent. I to można uznać, że jest całkiem normalne po wielu ostatnich miesiącach wzrostów. Jeżeli jednak te dobre tendencje utrzymają się, to marzec może być piątym z rzędu miesiącem na Wall Street, który zostanie zakończony na plusie. Czy tak będzie? Oczywiście jeszcze zobaczymy. Jeszcze troszkę tych dni przed nami zostało. Tymczasem przejdźmy do komentarza ze spółek polskich do serwisu informacyjnego Biura Maklerskiego mBanku i rozpocznijmy od J S W, które wczoraj troszkę zaskoczyło i poinformowało o szacunkowych wynikach za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Te są słabsze rok do roku i to znacząco. Według J S W przychody miały przekroczyć piętnaście miliardów złotych, EBITDA cztery i pół miliarda złotych, a zysk netto wynieść niecały jeden miliard złotych. To jest cały dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Dla porównania w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zysk netto wyniósł siedem i sześć dziesiątych miliarda złotych. Produkcja węgla ogółem w zeszłym roku to trzynaście i pół miliona, miliona ton, z czego oczywiście znac-, znaczna większość to węgiel koksowy, niecałe jedenaście milionów ton. Na podstawie przedstawionych szacunków można było wyliczyć, że w czwartym kwartale przychody wyniosły trzy i trzy dziesiąte miliarda złotych, EBITDA około siedemset milionów złotych. Te dane są delikatnie niższe niż zakładał konsensus rynkowy. Ostateczne dane J S W przedstawi dwudziestego trzeciego kwietnia.
L P P poinformowało, że podjęło decyzję o rozbudowie centrum dystrybucyjnego w Brześciu Kujawskim. Nowa hala o powierzchni osiemdziesięciu pięciu tysięcy metrów kwadratowych ma zostać zbudowana do pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zwiększone możliwości operacyjne posłużą przede wszystkim ekspansji grupy na rynkach Europy Centralnej oraz Południowej, czyli ten kierunek, który, jak L P P podało, obrało szczególnie po wyjściu z rynku rosyjskiego. Centrum dystrybucyjne grupy L P P na terenie Brzeskiej Strefy Gospodarczej zostało uruchomione w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Na chwilę obecną siedemdziesiąt pięć tysięcy metrów kwadratowych i siedemset osób zatrudnionych. Docelowo liczba osób zatrudnionych w tym centrum ma wzrosnąć, wzrosnąć do tysiąca pięciuset. Komentarz techniczny, wykres analizy technicznej Piotr Gnejtek dla Państwa przygotował. Zachęcam do zapoznania się. My tymczasem przechodzimy do Ten Square Games, który podał wyniki za czwarty kwartał i dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Jeżeli chodzi o czwarty kwartał, trzydzieści, ponad trzydzieści pięć milionów złotych skorygowanego wyniku EBITDA. To jest więcej niż zakładał konsensus rynkowy, który spodziewał się niecałych dwudziestu dziewięciu. Raport także wskazuje, że spółka odnotowała w czwartym kwartale niecałe siedemnaście milionów złotych straty operacyjnej, a w całym roku przychody spadły do czterystu trzydziestu sześciu milionów złotych z pięciuset czterdziestu jeden rok wcześniej. Wzrosła z kolei skorygowana EBITDA do niecałych stu osiemdziesięciu dziewięciu milionów złotych wobec stu czterdziestu w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Zarząd wyniki tłumaczy kilkoma czynnikami, między innymi istotny wpływ na poziom płatności wyrażonych w złotówkach miało umocnienie się naszej krajowej waluty w stosunku do dolara. W kwietniu spółka też zmieniła swoją strategię i skoncentrowała się na poprawie wyników gier. Od tego czasu, jak podkreśla zarząd, skorygowana EBITDA systematycznie miała się poprawiać, a w czwartym kwartale była najwyższa wśród wszystkich kwartałów dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dodatkowo wyniki Ten Square'a były obciążone kosztami między innymi odpraw z tytułu zwolnień grupowych i odpisów kosztów prac deweloperskich szacowanych na, czy wskazanych jako prawie trzydzieści dwa miliony złotych. Dodatkowo w związku z korektą wartości perspektyw skorygowana, e, spółka skorygowała księgowy zapis wartości firmy w przypisanej do firmy Rortos w wysokości prawie czterdziestu jeden milionów złotych. Początek sesji dla Ten Square'a to kilka procent na plusie. Zobaczymy, czy utrzyma się ten poziom do końca sesji, czy może niekoniecznie. I na koniec króciutka informacja z C E S. Rozważa możliwość sprzedaży wybranych polskich aktywów. Mowa między innymi o C E S Skawina, Chorzów, C E S Produkty Energetyczne Polska oraz C E S Polska. Polskie aktywa C E S mają obejmować dwie elektrociepłownie zlokalizowane na Śląsku i w Małopolsce, a sprzedaż ma nie dotyczyć spółek świadczących szeroko pojęte nowoczesne usługi energetyczne C E S w naszym kraju.
I to tyle, jeżeli chodzi o spółki polskie. Dziękuję serdecznie za uwagę. Na koniec prosiłbym o zapoznanie się z informacją prawną. Przypominam, że inwestowanie na giełdzie jest zawsze związane z ryzykiem. Życzę Państwu udanego dnia. Do usłyszenia.